Cześć, moi drodzy widzowie. Dzisiaj mają odwiedzić nas nowi widzowie. Na razie nie będę podawał ich kanałów na YouTube, bo nawet ich nie znam. No i ogólnie to bardzo właśnie chcę im podziękować. W takiej grze Mopio nazywali się Polska Suseł i Polska wykrzyknik, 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 wykrzyknik F. I bardzo im dziękuję, ponieważ pomogli mi się rozwinąć no właśnie w Mopio. Ja bardzo też lubię grać w Mopio, dlatego bardzo im tak dziękuję. Jeśli byście chcieli na przykład ze mną jeszcze grać, to po prostu podajcie, nie wiem, jak mam się nazwać, bo jakiś tam, nie wiem, bo na przykład taki youtuber Gilathis miał kiedyś taki w kwadratowym nawiasie trap, więc może my będziemy mieli Polska czy coś. Jak to już chcecie, to napiszcie w komentarzach. Nazwę oddaję wam i będziemy po prostu mieli swoje niki i dopisek ten, co wymyślicie. No i to jest właśnie odcinek, żeby wam podziękować, ponieważ bardzo mi pomogliście w rozwoju. Szkoda, że ginąłem, no bo byli lepsi ode mnie, tak? Jak się gra orką i na przykład widzi się, że jest ten taki potwór, no to raczej się ucieka, a ja chciałem pomóc i no i zginąłem kilka razy, więc no. Ale dzięki za wszystko, co zrobiliście. Mam nadzieję, że jeszcze się tam kiedyś zobaczymy gdzieś. No to cześć.